No i witamy Was w następną sobotę. Mamy dzisiaj 8 sierpnia, godzinę 7:18. Ania znowu sobie standardowo jeszcze coś musi wszamać drożdżówkę.
Śniadanie trzeba żreć.
Po naszemu to jest kołoczek. Zje se kołoczka i będzie myśli w tamtą stronę najpierw. Myślę, że za wcześnie. We wtorek padało dosyć obficie cały dzień. Dzisiaj już wam pokażę. Dzisiaj pogodę mamy mniej więcej taką, fajne chmurki. Wczoraj miało coś pogrzmieć, coś popadać, ale nie popadało. Ani kropla nie spadła z nieba. Idziemy powoli. Sucho nie ma, pomimo tego, że ten mech tak trochę słabo wygląda. No nie jest jakoś super zielony. To jednak gdzieś tam w tej ziemi, zobaczcie, jest mniej więcej taka w miarę wilgotna ta ziemia jest. No i tutaj kureczki. Komarów jest mnóstwo.
I pająki.
I pająków. No zbieramy chyba wszystkie pajęczyny z lasu na twarz, no nie? Ania idzie przede mną, macha kijkiem, a ja i tak idę i czołem zgarniam wszystkie pajęczyny. Także dobrze, zbieramy sobie kurki. Tutaj mamy takie 4. Zaczynamy zbierać. No i standardowo, jakby zbieramy tutaj całe te miejsce, to mniej więcej wam pokażę, ile tego wyszło. Na tą chwilę w koszyku mamy nic, prawie nic. Pół godziny chodzenia, a zbieramy sobie te grzybki.
Maciutki.
Ania wam pokaże tutaj komarów od groma. Plecy mam całe pogryzione.
Właśnie a mnie właśnie w policzek ugryzł.
Pokaż koszyczek. Pozbieraliśmy tutaj całkiem już fajną ilość.
A jeszcze tutaj
I jeszcze są, tak, dokładnie. Zobaczcie. Tak to mniej więcej wygląda. One by jeszcze mogły spokojnie sobie podrosnąć.
Ej, już są takie ładne.
Ale no, jest taka już spoko wielkość. Ale powiem wam szczerze, że no w tygodniu ciężko mamy wyskoczyć gdzieś. Do tej 17 pracujemy. Także takie kureczki. No i jest tutaj jeszcze poukrywanych kilka, jak widzicie. Zobaczcie, tutaj się ukrywają. Trzeba po prostu dobrze popatrzeć.
Ja może Ani zostawię już te kilka sztuk tutaj, co jest do wyzbierania. A ja tutaj muszę zerknąć. Jeszcze te jej podam. Tutaj takie ładne sztuki.
O, pająk.
A ja muszę przeskoczyć tu dalej, bo z tego co tu chyba widzę jest tak. Zobaczcie. Chyba znalazł się. Dzisiaj pierwsza sztuka. A zobaczcie. Tutaj mamy chyba kolejną sztukę.
No ja go nie widziałam.
Tutaj sobie rośnie. Ciężko go było zobaczyć, bo rośnie pod takim dębkiem. Ale ukrył się tu. Już młoda sztuka.
Jaki piękny.
No, jaśniutki jeszcze nie zabarwił się teraz, dopiero przy wyciąganiu. Gdzieś go tam trawa smyrnęła i się zaczyna przebarwiać. No i zobaczcie, kolejne stanowisko z kurkami. Tutaj już mamy całkiem ładne, duże, wyrośnięte okazy. No. Zobaczcie tutaj. Tutaj wyrosło wszystko praktycznie w jednym miejscu.
Ale czad.
Tam są. Tam się przebijają. Z tym, że one rosną na takiej dosyć stromej górce. I będziemy po prostu tutaj musieli się ładnie poschylać i sobie pozbierać. Ja wam pokażę tą kurkę. Zobaczcie, jaka duża wyrosła. Fajne sztuki. Póki co idziemy i tak znajdujemy kurki. Teraz popatrzyłem na Anię i tam dosłownie za Anią, czyli tutaj po mojej prawej stronie są znów ładne kureczki.
O. Tam.
Ja ogólnie przestałem szukać grzybów i zacząłem zbierać śmieci. Tutaj mam już jakąś butelkę szklaną i butelkę plastikową półlitrową po Energolu. No i chcę pozbierać dzisiaj nawet całą siatkę, niby akcja zbierz 5 czy weź 5 śmieci z lasu. Ale w sumie <laughs> będę zbierał już całą, ile tylko wejdzie.
Ale sens wynagradza właśnie.
No mam nadzieję, że to tak właśnie działa, że to taka karma.
<laughs>
I tam.
No już.
No i słuchajcie, tam mamy te kureczki z prawej strony, to tam zaraz Ania sobie pozbiera.
Zadziałało. <laughs> Ja idę po kurki.
A zobaczcie tutaj. <clears throat> Tutaj coś widzę.
To jest nagroda za te śmieci.
Coś widzę, że tutaj nam wyrosło. No i zobaczcie. Taki ładny.
Jakie pole kurek, Bartek.
Już idę do ciebie, zobaczcie tutaj.
No nie wierzę. Zobacz, jak tu jest.
No, także tu mamy piaskowca modrzaka. Trzecią sztukę dzisiaj.
Zobacz tak. Tu, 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 tam, tam, tam. Myślałam, że to liście, a to są wszystko kurki.
Co się dzieje w ogóle?
Zajrzyj tam dalej.
No wiem, wiem, ja na razie tutaj pokazuję z początku.
Nie no, ja się po prostu tak cieszę, że już nie mogę. <laughs>
Tutaj dalej w krzaczkach tam są, ale zobaczcie, co tutaj jest, no.
To jest całe pole.
Przejdziemy się nad tym wszystkim, ja tylko będę patrzył, gdzie staję, a wy sobie obserwujcie. Zobaczcie, ile kurek. Za mną, dookoła mnie, wszędzie tu kurki są. Widzicie? Patrzcie. Tego się nie da pokazać tak, ale no tu to jest jakaś jedna wielka masakra kurkowa. Naprawdę.
No ja tego
No ja też jeszcze w takim...
jeszcze nie byłam w takim miejscu.
Słuchajcie, łubianka jest tak 3/4 zapełniona, a tutaj to mamy spokojnie całą łubiankę do zebrania. Ja nie pomogę, bo ona tutaj bidna się...
No sama to tego szybko nie zrobię.
No, ona sobie tutaj pozbiera,
Ale pięknie, ale fajnie.
a tutaj taka akcja. Dobra, to ja się zabieram za pomaganie. Tutaj...
Nie no, ja tych małych już powiem ci, że nie zbieram, bo nie mam miejsca tu już nawet.
No, Ania uzbierała praktycznie całą łubiankę. Słońce już coraz wyżej się robi. No ale dzisiaj taki krótszy wypad, bardziej kurkowy nam się zrobił. Powiem wam, że czas mamy bardzo dobry. Jak na takie braki w lesie grzybów. A jednak widzicie, miejscami, tak jak Ania przed chwilą powiedziała, po prostu można ich całkiem sporo nazbierać. Także teraz w ostatnich chwilach już będziemy szukali śmieci, bo w sumie zbierać już nie mamy do czego.
Na pewno coś
Ja dałem swoją sakiewkę. Tu mamy jeszcze całą łubiankę. Także obładowani w grzybki, można powiedzieć, dzisiaj jesteśmy. Uff. Dobra, to na razie zobaczymy się jeszcze pod samochodem. No i słuchajcie, siedzimy sobie już na krzesełkach pod samochodem.
Odpoczywamy.
Udało nam się jeszcze zebrać całą reklamówkę śmieci. Tutaj leży jakieś butelki po jogurtach. Jakieś tam dwie butelki szklane, pełno puszek po energetykach. Także
No niestety ludzie śmiecą strasznie. Nie rozumiem takiego zachowania, że idzie, wypije i tak o, pyk i rzuci do lasu.
no. Będziemy powoli się zbierali już do domu na obiad. Trzeba jeszcze pojechać dzisiaj na jakieś zakupy. Także z naszej strony będzie tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji kanału. Trzymajcie się. Cześć.